Cześć, z tej strony Paula z jezykowo.org. Dziś pokażę Ci, dlaczego tak ciężko przychodzi nam nauka pojedynczych słówek w języku niemieckim, dlaczego przynosi tak słabe efekty i dlaczego zawsze powinniśmy stawiać na to, aby uczyć się z kontekstem, z wyrażeniem, najlepiej z konkretnym zdaniem. Pewnie nieraz już słyszeliście o metodach typu 100 słówek w 100 dni, albo i nawet 200 jakby się dało i potem zastanawiacie się, dlaczego mimo tego, że wykonałem czy wykonałam tą pracę, niespecjalnie przynosi to efekty. Dziś mam tu dla Was kilka przykładów na to, jak jedno słówko w języku polskim, jak wiele może mieć znaczeń w języku niemieckim i jak kontekst wiele wnosi w tłumaczenie. Mam nadzieję, że będziecie powtarzać ze mną na głos, oczywiście zrobię dla Was przerwę i zróbcie sobie koniecznie notatki. Mam nadzieję, że po tej lekcji pomyślicie o tym, czy nie warto byłoby przerzucić się na naukę gotowych zdań i zwrotów. Jeżeli już będziecie na to gotowi, serdecznie Was zapraszamy na naukę z jezykowo.org. Mówić przez sen. Mówić przez sen. Tutaj akurat w tamtej lekcji pokażę Wam, jak wiele różnych zastosowań, może jak wiele różnych zamienników słowa przez mamy w języku niemieckim. Mówić przez sen. Im Schlaf reden. Im Schlaf reden. Mówić przez sen. Im Schlaf reden. Pić przez słomkę. Mit Trinkhalm trinken. Mit Trinkhalm trinken. Mit Trinkhalm trinken. Ale dużo zbitek. Mam nadzieję, że też Wam wyszło, ale na pewno był połamaniec językowy na start. Przez pomyłkę. Aus Versehen. Aus Versehen. Aus Versehen. Przewiesić przez ramię. Über die Schulter hängen. Über die Schulter hängen. Über die Schulter hängen. Przechodzić przez ulicę. Die Straße überqueren. Die Straße überqueren. Die Straße überqueren. A teraz kilka zdań, które pokazują, że jednak czasem przez może być w takiej samej niezmienionej formie, ale jednak po polsku będą miały zupełnie różne znaczenia. Przekażę Ci paczkę przez Olgę. Ich werde dir das Paket durch Olga überbringen. Ich werde dir das Paket durch Olga überbringen. Ich werde dir das Paket über Olga überbringen. Przez miasto. Durch die Stadt. Durch die Stadt. Durch die Stadt. Przez przypadek. Durch Zufall. Durch Zufall.
Durch Zufall. Poznałem ją przez mojego znajomego. Ich habe sie durch meinen Bekannten kennengelernt. Ich habe sie durch meinen Bekannten kennengelernt. Moi drodzy, tyle zwrotów, tyle razy przez, a jednak prawie w każdym zwrocie z innym tłumaczeniem. Mam nadzieję, że dało Wam to dzisiaj do myślenia i mam nadzieję, że następnym razem, kiedy będziecie poznawali nowe słówko, użyjecie go w kontekście, napiszecie sobie z nim zdanie. Polecam także naukę wraz z synonimami, dlatego że fajnie jest znać kilka zamienników, ponieważ rozmówca, którego spotkamy, niekoniecznie użyje akurat tego, którego się nauczyliście. Warto jest więc cały czas poszerzać swoje słownictwo. Jeżeli macie nasz planer z jezykowo.org, macie tam świetne strony specjalnie do mind mappingu, specjalnie do rozszerzania słownictwa dedykowane, więc mam nadzieję, że z tego korzystacie. Jeżeli jeszcze nie macie naszego planera, gorąco zapraszamy na naszą stronę, tam oczywiście można go zamówić. Masz pomysł na kolejną wspólną lekcję? Daj nam znać w komentarzu, a jeżeli nie chcesz jej przegapić, zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia!